Słuchajcie, przygotowałem 50 ciekawostek o cyfrowym cyrku 4. Na start warto powiedzieć, że odcinek ten wyjdzie 13 grudnia i jest to piątek 13, czyli data przypadkiem ujawniona przez Netflix. Restauracja, w której pracują cyfrowi bohaterzy, nazywa się Spazzi i zawdzięcza swoją nazwę właścicielowi restauracji, który to nazywał się Albert Spazzi, który to marketing inspirował restauracją KFC. W menu restauracji znajduje się pozycja Dobby Doggy, nazywana po psiaku, który jest jednym z byłych członków głównej obsady, który to niestety abstraktował i zmienił się w potwora. Jego przemiana związana jest z Kaufmo i jego tragicznym losem, ponieważ zdradzono nam, że niegdyś ta dwójka była najlepszymi przyjaciółmi. Według twórców animacji ten odcinek będzie największą przygodą dla Jaxa i postać tą czeka naprawdę wiele. Kolejne duże emocje związane z tą postacią pojawią się dopiero w szóstym odcinku, także w piątym odcinku znowu trochę od niego odpoczniemy. Kiedyś padło też pytanie, czy ubrania naszych postaci z cyrku kiedyś się zmienią i twórczyni odpowiedziała, że jeden z odcinków zakłada przebranie większości naszych postaci. Teraz już wiemy, że informacja ta dotyczyła czwartego odcinka, w którym bohaterowie cyrku przebiorą się w stroje pracowników restauracji. Burgery w Spazzi są wyjątkowe i mają swoje unikalne składniki. Niektóre z nich wykonane są z żelków, a jeszcze inne z ludzkiego mięsa. Oj tak, grubo się tam bawią. Na swoich ubraniach w czwartym odcinku postacie mają ręcznie wykonane podpisy na plakietkach. Wiemy, że nasi bohaterowie sami podpisywali te plakietki, dlatego też Jax na swojej zamiast imienia napisał, że go to nie obchodzi. Oj, prawdziwy pracownik roku. Twórczyni postaci przed premierą odcinka zdradziła nam jedną wypowiedź z animacji, która brzmi: jak myślisz, jakim rodzajem matki jestem? Jak sądzicie, do kogo należy ta wypowiedź? Ja osobiście obstawiam królową gloinków, ale zobaczymy, czy zgadłem. Lody sprzedawane w restauracji Spazzi powstają z sezonowanej przez 30 godzin śmietany, w której to swoje palce maczał nasz Jax. Twórczyni postaci ujawniła też, że losowa wypowiedź Jaxa brzmi: chciałbym, żebyś umarła. Oj tak, grube słowa z ust tego królika i patrząc na niezadowolenie Jaxa oraz fakt, że to Gangle jest menadżerką restauracji, zapewne te słowa padną w kierunku właśnie jej. Ale kto wie, być może to jakaś inna, randomowa sytuacja. Nasza Zubolka w tym odcinku znowu zmienia fragmenty swego ciała i wygląda inaczej. Jest to postać niebinarna, która nie potrafi zaakceptować swojego wyglądu, dlatego też z każdym z odcinków jej wygląd się zmienia. Zdradzono nam, że niedługo po premierze czwartego odcinka na YouTube pojawią się piosenki pochodzące z trzeciego i czwartego odcinka jako osobne filmy z sekretami, także ciekawe, co skrywają.
Zdradzono też, że odcinek ten skrywa wiele sekretów fabularnych dotyczących bezpośrednio naszych postaci, także już niedługo dowiemy się sporo na temat naszej obsady. Odcinek ten też na plakatach i innych sekretach poukrywanych podczas scen ma zdradzić trochę więcej na temat przyszłego piątego odcinka, także przyglądajcie się uważnie wszystkiemu, co widzicie. Do restauracji z tego odcinka można było złożyć podanie, ja próbowałem, ale cóż, niestety się nie udało, podanie odrzucili. Aby dostać się do tej restauracji, cóż, musiałeś być najgorszym z najgorszych, co jak się okazuje nie jest aż takie łatwe. Na jednym ze zdjęć zapowiadających odcinek pojawiła się gazeta, w której to pojawia się tajemniczy numer 57, który to pojawia się w każdym z odcinków Digital Circus. Numer ten symbolizuje zmianę, transformację i duchowy rozwój, czyli wyzwania, z którymi to mierzą się nasi bohaterowie obsady. Numer ten pojawia się też w menu restauracji, gdzie tam kupno hot doga nazwanego na część Dobiego Doga wynosi $57 i 57 centów. Jak myślicie, czy skrywa się za tym jakaś większa tajemnica i coś więcej dowiemy się na temat historii abstrakcji tego psa? Nowa maska Gangle sprawia, że postać ta zmienia się, a twórczyni postaci zdradziła, że jest ona powodem tego, że Gangle oszaleje i przejdzie w tryb, jak to ujęła, berserkera. W menu restauracji znajdziemy wegańskie burgery, które są w 100% z piklowanych ogórków, które to kosztują aż $70. Dla porównania olbrzymi burger, większy z 5 razy od tego wegańskiego, kosztuje tylko $1. Także oficjalnie twórcy nabijają się tutaj z weganów. Odcinek ten też ujawnia pokój Zubolki. Pokoje postaci w cyfrowym cyrku reprezentują ich charakter i problemy, dlatego też ich pomieszczenia są wskazówkami na temat tego, jak poradzić sobie z problemami i uciec z tego miejsca. Sos dodawany do burgerów w restauracji Spazzi posiada sekretny składnik, który to według glitchów sprawi, że na naszych twarzach pojawi się uśmiech. Oj, boję się przekonać, cóż to może być. Podczas przygody fast foodowej Kinger nie dołączy do reszty ekipy i zostanie w cyrku, podobnie jak w trzecim odcinku Zubolka. Kane ma problemy i nie do końca potrafi odnaleźć się w roli prowadzącego tym miejscem, dlatego też pojawia się tutaj skrzynia sugestii, która pomoże mu wykonywać jego pracę. Według wymagań właściciela restauracji, jego pracownicy powinni potrafić przewidywać pogodę za pomocą skórek ziemniaków i oleju. Dodatkowe sekrety dotyczące tego odcinka skrywają się na stronie thewackeywatch.com. Nazwa tej strony pochodzi od urządzenia, które wykorzystuje Kane do śledzenia bohaterów cyfrowego cyrku. Zubolka w końcu po tylu unikach podróży wyrusza na jedną z nich. Lecz niestety rola pracownika przewracającego burgery nie jest najlepsza, więc nie będzie ona zadowolona z tej przygody i będzie chciała jak najszybciej wracać do cyrku.
Orbsman i Ragatha posiadają sekretną historię, która to po części zostanie ujawniona w tym odcinku. Podczas tej przygody pojawia się wielu klientów, którzy to są marionetkami. Poprzednie odcinki zdradziły nam, że są to postacie kontrolowane w pełni przez Caine'a, dzięki którym ten wie, co takiego dzieje się w cyrku. Tak, to takie chodzące kamery Caine'a. Według twórczyni postaci odcinek ten jest najgorszą z podróży dla naszego Jaxa i ten wolałby być związany, tak jak to miało miejsce podczas wyprawy do nawiedzonego domu. Odcinek ten skoncentrowany jest wokół Gangle i pokaże on nam jej przemianę. Według twórczyni postaci odcinek czwarty jest najnudniejszym z całego pierwszego sezonu, dlatego też pojawia się tak szybko po odcinku trzecim. Jak myślicie, dlaczego odcinek ten uznała za najnudniejszy? Może nie lubi ona burgerów? Cóż, to się okaże. W nowym odcinku Pomni stanie na kasie, ponieważ pochwaliła się, że przed cyfrowym cyrkiem była ona dobra w księgowości i matematyce, stąd też przypadła jej taka rola. W odcinku czwartym Gangle na początku znowu będzie rozwijała swój talent rysowniczy. Postać ta jest uzdolniona artystycznie i jednocześnie jest ona fanką dwóch rzeczy: anime oraz Ragaty. W poprzednim odcinku Gangle rysowała lewą dłonią, lecz w nadchodzącym robi to prawą ręką, co oznacza, że jest ona oburęczna, co również jest wyjątkowe. Ja osobiście jestem leworęczny, a wy widzowie dajcie znać w komentarzu. Najnowsza podróż jest jedną z najbardziej chaotycznych, co potwierdza zdjęcie zapowiadające odcinek, na którym widać Ragatę jedzącą burgera na dachu, Jaxa przebranego za wielkiego burgera, a Caine'a stojącego w ogniu wewnątrz restauracji. Oj tak, będzie się działo. Jax w tym odcinku jest lekko skołowany, ponieważ zawsze bez problemów udawało mu się manipulować Gangle, a ta tym razem mu się postawiła i zaczęła się rządzić, co bardzo mu się nie podoba i czuje, że w przyszłych odcinkach może się przez to zemścić. Odcinek czwarty zaprezentuje nam pierwszą większą interakcję pomiędzy Gangle i Pomni. Cóż, zobaczymy, jakie są relacje pomiędzy tymi postaciami. Jax w nadchodzącym odcinku strasznie się zmęczy, ponieważ będzie to dla niego najbardziej wykańczająca przygoda. Caine w tym odcinku będzie skrywał pewien sekret, który postaram się rozwiązać niedługo po tym, jak wyjdzie cały odcinek. Także pilnujcie tego kanału, aby nie przegapić rozwiązania tajemnicy. Zdradzono nam też sekretną wypowiedź Bombla, która brzmi bleb. Oj tak, czyżby szykował się jakiś kolejny żart w stylu Skibidi Sigmy? Nie wiem, choć się domyślam. Zubolka jest postacią po części odpowiedzialną za przemianę Gangle, co zdradza nam scena, gdzie zapłakana Gangle zostaje przez nią zaczepiona, stąd też ta pojawia się później w jej pokoju. Orbsman powiązany jest z restauracją Spacji bardziej niż inni klienci, a samo miasto uważa go za darczyńcę, który to wspiera rozwój tego przedsiębiorstwa.
Twórczyni postaci zdradziła też losowe zdjęcie Jaxa z tego odcinka i po jego minie podejrzewam, że znowu zrobił coś niegrzecznego. Ach, ten królik. Na podstawie sekretnej strony cyrku wiemy, że pracownicy tej restauracji muszą być jak najgorsi w swoim fachu. Także jest to przeciwieństwo tego, co kojarzy wam się z fast foodami. Tu jedzenie ma być niedobre i robione długo, a do tego pracownicy mają być niemili. Cóż, praca idealna dla naszego Jaxa, ale jednak najgorsza. Klienci restauracji to NPC-ty, które niegdyś pojawiły się podczas podróży naszych bohaterów. Niestety Kane resetuje takie postacie, więc bardzo prawdopodobne, że żaden z NPC-ów nie będzie miał wspomnień związanych z resztą obsady cyrku. Gangle w restauracji pełni rolę menadżera, dlatego też jej plakietka z imieniem jest koloru złotego. Ten odcinek ma też bardziej zbliżyć Pomni do realiów tego świata oraz reszty postaci z głównej obsady. Lecz czy to zbliżenie pomoże jej zachować spokój? Cóż, o tym przekonamy się niedługo. Odcinek ten pojawi się 13 grudnia między godziną 15 a 18. Oczywiście seria kierowana jest pod USA, Amerykę, dlatego też są to godziny w ich kraju, a u nas będzie to bardziej około północy. Także dla nas premiera tak naprawdę jest 14 grudnia. W odcinku tym postacie znowu będą podzielone na różne grupy. Osoby pracujące w kuchni, obsługujące klientów itd. Jednak jak naprawdę będzie wyglądać ich praca? Cóż, tego możecie się przekonać, oglądając poprzedni odcinek ze wszystkimi szczegółami, które przegapiliście w czwartym odcinku Cyfrowego Cyrku. Link w przypiętym komentarzu. Zapraszam!